Pełnia w wadze to moment, który potrafi zmienić sposób, w jaki patrzymy na relacje. Bo nagle okazuje się, że harmonia to nie zawsze miłość, a kompromis nie zawsze bliskość. Witaj na kanale Magia Kosmosu. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, nazywam się Dorota Duda i pokazuję, że astrologia to coś więcej niż horoskopy. To narzędzie, które pomaga odnaleźć sens w tym, co czujemy i co przeżywamy. A jeśli już mnie znasz, cieszę się, że znowu jesteś. Przed nami ważna pełnia. Pełnia Księżyca w Wadze wydarzy się w nocy z 12 na 13 kwietnia 2025 roku, dokładnie o godzinie 2:22, czas dla Warszawy. Księżyc będzie znajdował się wówczas w 23 stopniu wagi, a Słońce naprzeciwko niego, czyli w 23 stopniu barana. To pełnia, która rozgrywa się na osi ja kontra my i skłania nas do bardzo osobistych refleksji na temat relacji. W czasie, gdy Słońce przechodzi przez znak barana, zwykle koncentrujemy się na swoim ja, na potrzebie bycia autentycznym i wolnym. Pełnia w wadze przypomina jednak, że nie żyjemy w próżni. To moment, który skłania nas do refleksji nad tym, jak funkcjonujemy w relacjach. Czy możemy być sobą, będąc jednocześnie blisko drugiego człowieka. Światło pełni oświetla to, co dotąd było ukryte. A kiedy księżyc przebywa w wadze, kieruje to światło właśnie na nasze relacje, na to, jak szukamy równowagi, jak idziemy na kompromisy i gdzie po drodze gubimy siebie. Oś baran-waga to klasyczne napięcie między potrzebą bycia sobą a potrzebą bycia w relacji. Baran krzyczy: ja jestem, ja chcę. A waga szepcze: a co z nami? Czy to jeszcze my? Czy już tylko ty? W czasie tej pełni nie da się dłużej ignorować własnej prawdy ani tłumić potrzeby bliskości. To moment konfrontacji, jak bardzo zdradziłam, zdradziłem siebie, by utrzymać pozory pokoju? Gdzie uciekam w relacje, by uniknąć samotności? Albo przeciwnie, gdzie zamykam się w sobie i udaję, że wszystko mam pod kontrolą, bo boję się być zależna czy zależny. Podczas tej pełni Słońce jest w ścisłej koniunkcji z Chironem. To tak zwany zraniony uzdrowiciel. To symbol naszych najgłębszych ran, które mogą stać się bramą do mocy. Chiron w baranie mówi: zobacz, gdzie mnie boli, zobacz, gdzie tłumiłaś, tłumiłeś gniew, zobacz, co ci odebrano, kiedy byłaś, byłeś sobą. Dołącza też Eris, buntowniczka, siostra Marsa, symbolizująca gniew tych, którzy byli wykluczani. Jej obecność mówi: już dość milczenia, już dość udawania, że wszystko jest okej. Nie chcę być dłużej miła, chcę być prawdziwa.
Mars, władca Barana, znajduje się w emocjonalnym, wrażliwym Raku i robi dość luźną, ale moim zdaniem wciąż znaczącą kwadraturę do pełni. To może wywołać napięcie, wewnętrzną presję, a może nawet kryzys emocjonalny. Mars w Raku nie walczy otwarcie. Raczej się wycofuje, rani słowem albo obraża się. Ale gdy zostanie przyparty do muru, broni tego, co daje mu poczucie bezpieczeństwa, domowych granic, emocjonalnych więzi, bliskich rodzinnych relacji. Ten układ może przynieść wybuchy emocji, których nie spodziewaliśmy się po sobie. Konfrontację z przeszłością, która wciąż boli, uświadomienie sobie, że czas przestać bać się własnych uczuć. To potężny moment do uzdrawiania wzorców partnerskich, zwłaszcza tych, które wynikają z braku miłości własnej, ale też brama do manifestacji nowej jakości relacji, takiej, która daje wolność i bliskość jednocześnie. Co możesz zatem zrobić podczas tej pełni? Na przykład rytuał odpuszczenia. Napisz uwalniający list do osoby, której chcesz przebaczyć. To może być twój partner, rodzic, ktoś z przeszłości, albo może też ty sama potrzebujesz wybaczenia sobie. W tym liście nazwij to, co cię bolało, co zostało niewypowiedziane. Wyraź swoje emocje, żal, złość, gniew, smutek, tęsknotę. I w końcu napisz, że puszczasz to wszystko wolno, że nie chcesz już dłużej nosić tego ciężaru. A potem spal ten list w bezpieczny sposób z intencją uwolnienia się od bólu, przeszłości i tego, co już ci nie służy. Pozwól popiołowi zabrać to, co było ciężarem. Pełnia to zarówno czas uwalniania, jak i manifestowania pragnień. Weź drugą kartkę i napisz, jak chcesz się czuć w relacji. Nie chodzi o cechy drugiej osoby, ale o to, czego pragniesz doświadczać. Na przykład zrozumienia, namiętności, bliskości, spokoju, wolności. Połóż dłoń na sercu i zapytaj, czego naprawdę potrzebuję. Może chcę czuć się bezpiecznie? Chcę doświadczać lekkości, śmiechu, wsparcia, intymności. Chcę, by moja relacja była miejscem wzajemnego wzrastania. To jest twoja nowa intencja. Schowaj ten list w miejscu, do którego wrócisz przy nowiu. Niech dojrzewa razem z tobą. Widzisz, jeśli masz odwagę spojrzeć prawdzie w oczy, to ta pełnia może przynieść głębsze zrozumienie siebie i swoich potrzeb. Uzdrowienie ran, emocjonalne oczyszczenie, czasem zakończenie relacji, które już nie służą, lub odrodzenie tych, które mają potencjał. To może być początek nowego rozdziału opartego na prawdziwej harmonii. To może oznaczać przełamanie schematu albo relacja, albo ja. Teraz możesz wybrać i siebie, i bliskość. Dla kogo ta pełnia będzie najmocniejsza?
Jeśli masz słońce, księżyc, ascendent lub inne ważne punkty w swoim horoskopie między 20 a 26 stopniem znaków kardynalnych, czyli barana, wagi, raka i koziorożca, możesz poczuć tę pełnię najmocniej. To może być czas bardzo emocjonalny, przełomowy, zmuszający do działania albo podejmowania trudnych, choć ważnych decyzji. Barany mogą poczuć, że wszystko się w nich gotuje. Emocje, które długo były tłumione, mogą wyjść na powierzchnię. To czas na szczerość i odwagę, by powiedzieć sobie prawdę. Wagi zobaczą wyraźnie, ile kosztuje ich trzymanie pokoju za wszelką cenę. Może pojawić się potrzeba, by wreszcie postawić granice i wybrać siebie bez poczucia winy. Raki mogą czuć ogromne napięcie, ale też poczuć, że coś się wreszcie oczyszcza. Mogą zdobyć się na odwagę, by zadbać o swoje potrzeby emocjonalne. Koziorożce za to zobaczą, gdzie ich ambicje kolidują z prawdziwą bliskością. Coś może się domknąć, coś zmienić, żeby wreszcie było bardziej w zgodzie z sercem. Znaki powietrzne i ogniste, bliźnięta, wodniki, lwy i strzelce mogą tę pełnię odebrać jako zaproszenie do szczerej rozmowy, przełomu w komunikacji, inspiracji do działania. Czasem wystarczy jedno zdanie wypowiedziane z serca, by coś się rozluźniło. Z kolei znaki ziemskie i wodne, byki, panny, skorpiony i ryby mogą przeżyć to bardziej wewnętrznie. To czas uzdrawiania, porządkowania emocji, spojrzenia na siebie z większą czułością. Dla nich to może być głęboka praca duchowa, intymna, delikatna, ale bardzo oczyszczająca. To pełnia, której nie da się zignorować. Oświetla wszystkie fałszywe zgody, pozorne kompromisy, w których dusza cierpliwie milczała, ale też otwiera przestrzeń, żeby w końcu wybrać coś prawdziwego. Bliskość bez udawania, rację bez gry, prawdę zamiast grzeczności. Zamiast bać się konfliktu, zobacz go jako początek uzdrowienia. Zamiast dusić emocje, pozwól im wypłynąć, byś mógł, mogła je zrozumieć. Zamiast kurczowo trzymać się starych schematów, zapytaj siebie, jaki jestem, gdy jestem sobą naprawdę. Bo ta pełnia to nie tylko emocje, które wychodzą na wierzch. To lustro, którym widzimy, jak udajemy w imię miłości. I zaproszenie, by wreszcie uznać, że relacja bez szacunku to nie kompromis, to rezygnacja z siebie, a my już nie musimy z siebie rezygnować. Dziękuję Ci, że jesteś. Niech ta pełnia przyniesie Ci ukojenie i nowy początek. Taki, który zaczyna się od Twojej prawdy.